Siemanko, pierwszy vlog w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wszyscy patrzę, robią na tych YouTubach jakieś podsumowania, ile hajsu zarobili, ile wyświetleń osiągnęli, ile subskrypcji przybyło. To ja coś mogę w sumie powiedzieć. No ja mogę powiedzieć, że, y, mam K T M a już na chodzie, a laptop mi się spierdzielił, y, skuter, y, też się spierdzielił, w laptopie jest dysk do wymiany, w skuterze jest iskrownik do wymiany, nie ma iskry. Chiński skuter nie ma iskry. Pomocy. <laughs> Stomp i B R Z chodzą, tylko w Stompie trzeba powietrza dopompować, bo coś mu uszło z przodu. No, od razu wam powiem, że następny odcinek z K T M a to będzie odcinek, y, z mechaniki X D. Coś będzie trzeba zrobić. Co już to mam zrobić od trzech <laughs> miesięcy. Ale dobra, się zbiorę, nie? Za dwa tygodnie będę zamawiał okleinę, ale jeszcze nie wiem z jakiej firmy, ale mam, mam dwadzieścia oklein i nie wiem, którą wybrać. Zobaczymy. <clears throat> Za dwa tygodnie okleina, a w połowie lutego opony i chyba kupię, y, dętki te heavy, te grube. Z tego względu, nie, że nie chce mi się tu nigdzie wozić tych opon do zmiany, a wolę sam zmieniać sobie opony. I po prostu nie, to oponę z przodu to będę musiał rozciąć. Ktoś w ogóle widział, że ni-, ktoś w ogóle pisał w komentarzu, że nigdy nie widział tak zajechanej przedniej opony. No wam powiem szczerze, że żeby, y, te kostki były takie jak te, to uczciwie wam powiem, że też nigdy tak zajechanej opony nie widziałem. <laughs> Ale jeszcze ta to jest na pograniczu. Kiedyś w Husqvarnie chyba gorsza była. <laughs> A tylnia, tylnia też już jest zajechana. Dlatego ja po ulicy nim latam, nie, nie muszę się martwić o opony. Z tyłu mam już mus wywalony, też będę właśnie, dlatego się zastanawiam nad tymi dętkami, bo ten... No bo można samemu sobie nie te opony przekładać, a te musy, te tublisy, to kurde, tu nie ma takich wulkanizatorów, co by to zmieniali. A jak co, to trzeba będzie bulić ze dwie, trzy dychy za jedną oponę, to gdzie do wała i jeszcze dowóz. Tak, to sobie pyk, pyk łyżeczkami przełożysz, fakt faktem, że wtedy ten, ale i tak tu trzymak z tyłu jest, to mówię, nie, zobacz, jak będzie lipa z tymi, to, to najwyżej będzie trzeba wozić. No te musy to są takie wygodne, nie, ale to mówię, jak to się i po ulicy, najlepiej to by było mieć drugi komplet felg, nie, jedne takie tylko na teren, a jedne takie jak teraz, o, że se latasz po ulicy, nie szkoda, tu, tamten. Kół supermoto raczej bym nie przewidywał do tego wkładać, raczej bym wolał jakieś drugie moto za cztery pięć tysięcy kupić, takie już na asfalt, żeby sobie polatać. Ale to trzeba mieć jakieś prawa jazdy, nie?
Dobra, lecimy może z tymi zarobkami, nie? To w tym roku udało się na YouTubie, na AdSensie tam zarobić w granicach, nie wiem, trzech, trzech i pół tysiąca złotych. E, powiem wam, że tak to jest to naprawdę sporo kasy, tak jak dla mnie, nie? Plus te jakieś takie współprace z firmami, to myślę, że no kilka tysięcy zarobiłem. No to tak jak na taki remont tego K T M-a, no to się nawet bym powiedział, że zwróciło. A ci youtuberzy wszyscy płacą, że, płaczą, że się nie da wyżyć z tego YouTube'a. No jak się nie da, jak się da. <laughs> Nie no, żartuję, jak to na miesiąc wychodzi z trzysta czterysta złotych, to już tak trochę gorzej, ale to mówię, to i tak, i tak jest dobrze, bo naprawdę, no naprawdę, nie, czy paliwo mogę kupić, czy olej, czy coś innego, to no ja tam nie narzekam. Co tu dalej? Oto wam pokażę w ogóle screeny, nie, z tych y, dochodów. Tam, no jakieś, no mówię, nie, y, w skali, jak, jak to tak traktować, nie, że jakby to tak odkładać i sobie wypłacić w jednym miesiącu, no to naprawdę sporo hajsu, nie? Ale jak tak liczyć co miesiąc, no to już tak słabiutko, <laughs> bo dwanaście miesięcy to to mówię trzysta czterysta złotych na miesiąc, ale dwa tysiące dziewiętnasty powinien być sporo lepszy, bo mówię, te reklamy włączyłem pięciosekundowe, to to tak y, praktycznie dwa razy więcej nabija tej hajsówy. Dwa razy więcej hajsu! <laughs> Co tam jeszcze? Ogólnie jeśli chodzi o grudzień, to dla mnie niestety słaby miesiąc. Więcej bym chciał ogólnie nagrywać y, odcinków takich może trochę z mechaniki, coś pokazać przy tym motocyklu. O, następny remont jaki będę tu robił, to wymianę tłoka. Najprawdopodobniej korby to sam już będę robił, nie? Wszystko jest, jak ten silnik rozłożyć, to myślę, że sobie poradzę. <laughs> Następny odcinek właśnie będzie ten, y, najprawdopodobniej z wymiany łożysk przedniego koła. Y, mam siedem motogodzin, a przy piętnastu będę musiał tak, y, to tylko nie y, ten, jak to powiedzieć, y, y, kontrolnie, nie, tam zawory sprawdzić, y, czy luzy są zachowane. One są, nie, ale to tam trzeba sprawdzić, nie. To tak jak przy tych zaworach, jak są nowe te, to one te luzy będą trzymały przez minimum sto, nawet sto pięćdziesiąt motogodzin, a nawet i więcej, tam nie trzeba nic zaglądać. E, napinacz będę musiał właśnie kontrolować, to tak najlepiej co dwie wymiany oleju, to tam co dwadzieścia motogodzin zajrzeć i zobaczyć łańcuszek rozrządu, czy jest potrzebny naciąg. Najprawdopodobniej będzie potrzebny, nie? Jakaś tam minimalna korekta, to też wam będę pokazywał, bo w sumie nie pokazywałem, a nie jest to specjalnie, chociaż nie jest to w sumie specjalnie skomplikowane, to co tu pokazywać, nie? <sighs> Jeśli chodzi o ilość wyświetleń w tym roku, to nie wiem, sam nie sprawdzałem tego, musiałem zobaczyć, ile tam nabiło tych milionów. Trochę wbiło w tym roku, no jakby nie patrzeć, dwa tysiące osiemnasty rok, no to pod względem subskrypcji i wyświetleń, no to miazga, nie? Bo kanał nie ma jeszcze dwóch lat, nie? To w pierwszym roku to tak nie wiem, ile tam się udało w rok, chyba około dwudziestu siedmiu, no coś koło tego, yy, tych tysięcy subskrypcji, teraz jest prawie sto tysięcy. Z tymi odjętymi subskrypcjami, których jest ponad dziesięć tysięcy, to by wychodziło, że ten kanał ma już, nie wiem, ze sto sześć czy siedem tysięcy subskrypcji. Chociaż tak naprawdę ma... Ile on ma? No tam prawie, nie wiem, nawet dziewięćdziesiąt sześć i pół tysiąca? Nie sprawdzałem nawet ostatnio. No to jeszcze brakuje trzy i pół tysiąca do stu tysięcy. A czym to w ogóle jest spowodowane? Bo tak się ostatnio zastanawiałem, dlaczego yy, aż tyle, bo tak jakby co dziesiąta, no dziesięć procent subskrypcji tego kanału, jak tak sobie przejrzałem, to czym to spowodowane jest, że, yy, no, że stracone te subskrypcje, nie? Wydaje mi się, że po prostu yy, każdy lubi oglądać nieco innego. Jak tutaj jest tak, jakiś skuter, jakiś rower, jakiś pitbike, jakiś y, enduro, czy nie wiem, czasem jakiś tam Dave wpadnie, czy Keeper, czy ktoś, to każdy by chciał tylko jakby z jednej, y, powiedzmy, serii odcinki, nie? Ktoś tam może by wolał bardziej z mechaniki, ktoś tam tylko z jazdy, ktoś tam jakiś vlog by wolał, nie? No to mówię, to tak się wszystkim nie da dogodzić, więc najprawdopodobniej to jest z tego spowodowane. Sporo też tych subskrypcji odchodzi od zamkniętych kont. Tam w ogóle jak ja przejrzałem, to nawet ja nie wiem, chyba za to, że ja kogoś subskrybuję, to mi odejmuje subskrypcję. Ja nie wiem, jak to tam jest napisane, ale mówię, nie, jak przejrzałem, to jak mi przychodzi na miesiąc było, że ponad dziesięć tysięcy subskrypcji, z czego chyba sześć, nie no nie sześć, no ale tak ze dwa trzy tysiące odjęte za jakieś tam zamknięte konta, za jakieś tam y, inne rezygnacje, sracje, to ja pierdzielę. Taki duży przemiał ludzi, nie? Ale mówię, nie? W żadnym odcinku nigdy tam nie mówiłem, żeby ktoś ten kanał subskrybował, ani ten, ani lajkował, a i tak wyniki są takie, że ja pierdzielę, no, no mega, nie? No teraz na ten luty to tak to wszystko się trochę przymroziło. Mniej się jeździ, mniej się w ogóle nagrywa tych filmów. No w ogóle zima to takie, wiecie, nie? Każdy zazwyczaj remontuje, zimno, też motocykl upierdzielisz, to nie ma później jak go umyć nawet, bo to przyjedziesz to wieczorem, to zaraz ciemno, na drugi dzień chcesz jechać na myjnię, a tu kurde, wszystko, lód tylko skrzypi, trzeszczy i, i siada zaraz wszystko.
Ogólnie jakieś plany z dwa tysiące osiemnastego to wszystko się zrealizowało. Yy, no wszystko w zasadzie, nie? Bo Pita kupiłem, D T sprzedałem, jakiegoś tu Enduraka kupiłem, co nawet teraz jeździ. <laughs> Co tam jeszcze? Jakieś tam zawody się złapało. Na dwa dziewiętnasty to wam powiem, że y, nic tam nie planuję, co wyjdzie, to wyjdzie tam. Na pewno trzeba będzie latem więcej upalać, bo to mówię, zawsze jest tak, że się latem nawet sporo jeździ, ale jak jest zima, to ja to zawsze żałuję, że jeszcze trochę więcej nie jeździłem. A ten rok to taki miałem, wam powiem, że y, też jak ten remont tej D T robiłem, to tak ponad miesiąc to nie jeździłem, nawet lepiej. No coś tam jeździłem, nie skuterem czy tym pitbike'em, ale no nie no, no w sumie to jeździłem. No ale wiadomo, zawsze można było więcej jeździć. No i powiem wam, że dobrze by było, jakby ten dwa tysiące dziewiętnasty był chociaż tak dobry jak dwa tysiące osiemnasty. Na pewno na, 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 na pewno coś wpadnie, nie? Jakieś następne moto. Nie wiem, co to będzie, bo tak powiem wam, że się szczerze mówiąc to zdecydować nie mogę. Czy lepiej y, jakieś, no, no powiem wam, nie, wielka nie wiadomo, nie będę mówił, ale <clears throat> na pewno coś jeszcze wpadnie oprócz enduro. Y, najprawdopodobniej coś na drogę, zimą to nie ma opcji, będzie kładzisz, to nawet jak coś na drogę, to się tam opchnie na jesień, a później jakoś tam ramę od kładzisza, czy tam jakiś silnik, coś tam słab. Na pewno bym chciał na następną zimę właśnie tutaj wstawię sobie ten taki grzejniczek elektryczny, to coś tam będzie kombinowane, żeby jakieś odcinki były ciekawsze zimą. Jak się tak mniej będzie jeździć, bo to mówię, nie teraz zimą, to to jest wyjazd, nie wiem, dwa, trzy razy na miesiąc, bo to tak, no nie jeździ się tak często, nie jak latem. Zimno jest, nawalone tego śniegu, ani nie poszalejesz, bo to ani podjazdy nie idą, ani nic, trzeba było, kurde, takie kolce powbijać chyba w te opony, żeby to jakąś trakcję mieć. Każdy tam też gada, że pierdzieli, <laughs> bo zimno jeździć się nie chce. No to wiecie, nie? Martwy sezon. <laughs> Dla największych hardkorów, co tam tak jak ja zimą tam przepalą jeszcze ze dwa, trzy razy jakiś konkretniejszy wypad, ale, ale jest mniej tych filmów zimą właśnie. Dzięki za tyle subskrypcji. Trochę wam powiem, nie, że nie daję rady z tymi wiadomościami i w ogóle z tymi komentarzami, bo czasem naprawdę ktoś jakieś takie sensowne pytanie zada, a ja tu patrzę, że minęło dwa tygodnie, to już nie odpowiadam, no bo co to komu po odpowiedzi, co dwa tygodnie czy miesiąc po zadaniu pytania. Ale mogę wam powiedzieć, że jak macie jakieś takie sensowniejsze pytania, sensowniejsze to nie takie, kiedy Dave kupi jakieś moto, tylko nie wiem, coś odnośnie, nie wiem, nie wiecie czegoś, jakąś część czy coś, no to możecie na pocztę pisać, nie, te Project Cross Enduro.
Bo tam w miarę tak daję radę odpisywać, nie? Bo na tych Facebookach i ten, to mówię, jest taki spam, że tam to tylko przejrzę, to co dziesiątą wiadomość odpiszę i to jeszcze najczęściej po czterech, pięciu dniach, więc tam to niestety jest lipa. Trzeba byłoby dodać jakichś, nie wiem, moderatorów, co by też odpisywali na te wiadomości, ale to mówię, nie ma chętnych. <laughs> A poza tym kto inny? Jedyne dwie osoby, jakie mogłyby odpisywać, to właśnie Dave i Keeper. A miałem ich kiedyś dodać, ale jakoś tak wyszło, że wiecie, nie wyszło i nie wyszło. <laughs> No ale mówię, jak ktoś chce jakąś tam sensowną wiadomość, odpowiedź otrzymać, to może na pocztę napisać. No to do następnego odcinka, nie? Trochę się tu pogadało, ponawijało. Będziemy działać dalej z tymi filmami. W ogóle to już widziałem, to ponad trzysta filmów na kanale jest, ja pierdzielę. Szybko poszło. A kanał będzie miał dwa lata dokładnie, żeby wam, nie wiem czy nie trzeciego lutego albo drugiego lutego, no to jeszcze większe pół miesiąca. To do następnego odcinka, wariaty. Siemano.